Cześć wam!
Cześć, dzień dobry.
Dzisiaj takiego regularnego filmu nie będzie.
Zrobiliśmy sobie mały urlop.
Zrobiliśmy
Zamieniliśmy vana na tadam!
domek na drzewie. <laughs>
Domek na drzewie. Jesteśmy tutaj, odpoczywamy, także dzisiaj regularnego filmiku nie będzie. I jeszcze jedna informacja z tym związana.
Tak, taka informacja, że ja zacząłem teraz pracę i staramy się teraz to ogarnąć, żebyśmy mogli i nagrywać, i ja, żebym mógł pracować, żeby to wszystko jakoś wychodziło.
Tak.
I dlatego teraz przez chwilę nie będziemy postować filmów we czwartek, tylko w niedzielę.
We czwartki.
Także wracamy do naszego wcześniejszego niedzielnego vloga.
Niedzielnego.
<laughs>
Także widzimy się z Wami i pokażemy Wam w przyszłym niedzielnym vlogu wszystko, jak tutaj jest. A jest pięknie, słuchajcie, jesteśmy w okolicach Bochni i mamy właśnie taki krótki czas tutaj w domkach na drzewie. Dwa dni w sumie, dwie noce tutaj zostajemy.
Tak, także trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już w niedzielę.
W niedzielę. Życzymy Wam wspaniałego dnia i fajnie, że zaglądnęliście. Cieszymy się, że Was mamy. Naprawdę każdego jednego z Was. Jesteśmy wdzięczni za każdego jednego z Was.
Super. Do zobaczenia. Pa, pa.
Cześć!